Siemano, siemano, witajcie w kolejnym zielono-żniwnym odcinku. Dzisiaj muszę wam powiedzieć, że już jesteśmy praktycznie na końcu, jeżeli chodzi o baloty siano kiszonki. Ogólnie rzecz biorąc, najprawdopodobniej koszę ostatni kawałek, który pójdzie w baloty jako siano kiszonka. I kolejny, który tutaj mamy jeszcze u pana Janusza, najprawdopodobniej zostanie spożytkowany na siano. No chyba że coś tam jeszcze sporadycznie wybierzemy, aby w baloty owinąć. Więc tak to będzie wyglądało. Za chwilę skończę ten kawałek, zostały mi tutaj może jeszcze jakieś 4 do 5 hektarów. I będę się przemieszczał już powoli kosić siano. Od wczoraj praktycznie zacząłem już walkę z koszeniem trawy na siano. Bo powiem wam szczerze, że wystarczyły tak naprawdę te 3 dni upalne, które były u nas. I zobaczcie, co z tą trawą się stało. Ją po prostu wypaliło
Bo mam problem z siatką.
i jest po prostu susza. Także tak to widzicie wygląda. Jak słyszeliście, Łukasz ma problem z siatką, także lecę tam do niego zobaczyć, co jest grane. I za chwilę porozmawiamy sobie o tym, o czym mówiłem w ostatnim vlogu, w ostatnim odcinku, także zapraszam. A więc słuchajcie, obiecałem, że troszeczkę porozmawiam o tym, dlaczego u nas jest taka technologia zbierania balotów i dlaczego baloty, a nie pryzma. Zanim też przejdę do rozwinięcia tej tezy, to chcę wam też wszystkim zaznaczyć, że ideą tworzenia tego naszego kanału nie jest to, aby pokazać wszystkim za wszelką cenę, co i jak my robimy i tak trzeba robić, tylko pokazanie, co można też zrobić i to też po prostu działa, bo taki był zamysł od samego początku. Jak ktoś się cofnie do pierwszych filmików, które nagrywaliśmy, czy nagrywałem, tam było za każdym razem to powtarzane i mam wrażenie, że jakbyśmy o tym zapomnieli i dzisiaj jest za wszelką cenę dążenie do tego, bo wszyscy robią na przykład pryzmy, a my jesteśmy, nie wiem, inni niż wszyscy, czyli jakiś taki odsetek ludzi, jak to się nazywa, bo robimy baloty i to dla nikogo nie ma sensu. A zatem dlaczego jest tak, a nie inaczej? Słuchajcie, przede wszystkim jesteśmy teraz na działce, która od naszego gospodarstwa jest oddalona o jakieś 8-10 km. Nie chcę mi się tego liczyć, ale tyle jest. Wyobraźcie sobie, że tutaj w jednym kawałku jest 25 hektarów. Masy jest ile jest, tutaj nie będziemy na razie do tego jakby zaglądać, do tego wnikać. W każdym bądź razie, gdybym ja miał zakupić przyczepę, tę samozbierającą i wozić stąd na pryzmę na gospodarstwo, to zajeździłbym się czasowo i paliwowo Jeżeli chodzi o transporty. Najlepiej gdyby pracowały dwie takie przyczepy, a to już jak wiecie dobrze jest koszt. Więc może jeszcze zanim troszeczkę rozwinę ten temat, no to jest, jeżeli już zainwestowaliśmy w sprzęt do robienia siano kiszonki, no to głupotą byłoby teraz dokupować jeszcze przyczepę i przeinwestowanie się teraz, bo nagle wszyscy mówią, że mamy robić pryzmę. Dlatego taki był zamysł i ta prasowijarka dzisiaj nam jest też między innymi pod tym kątem została oczywiście zakupiona. Więc wracając do tematu, jeżeli ja miałbym to skąd wozić na tą pryzmę, no to mówię, że miałbym to czasowo no naprawdę pod górkę. Teraz tak, naszą technologią jaką jest teraz, pomimo że zbieramy taką jakby no przesuszoną już trawę, no to mogę oczywiście z ręką na sercu powiedzieć, bo ona jest już naprawdę sucha, ale gdybym ja miał to najpierw wcześniej skosić, czyli załóżmy, koszę dzisiaj, jutro mam to zbierać samozbierającą, jak ja bym miał przez cały dzień i to wszystko miałoby leżeć po kosach, to generalnie ja nie zbierałbym już żadnej zielonej masy, tylko suche siano. Tak to wygląda. Dlatego ta technologia kosić, grabić i balotować w jednym czasie jest tutaj dla nas idealnym rozwiązaniem, bo gdybyśmy mieli jakby kosić, grabić pod przyczepę samozbierającą, to więcej by te traktory stały na polu, niż to wszystko miałoby być warte. Tak mi się wydaje, dlatego staram się to w ten sposób tutaj wam zobrazować. Kolejnym aspektem, dlaczego pryzma, a nie baloty, to może jeszcze skończę, bo no ja nie wyobrażam sobie tej pryzmy robić w polu. To jest dla mnie jakieś wielkie nieporozumienie i z tym byśmy się na pewno umęczyli więcej niż to jest warte. Teraz to wiem, bo jak wozimy kukurydzę, to jest po prostu udręka. To jakby człowiek musiałby być codziennie uwiązany z tym, że potem na tą pryzmę trzeba pojechać, trzeba tą kiszonkę przywieźć, trzeba ją rozrzucić, więc to nie jest dla mnie. Ja jestem zwolennikiem, że im mniej czasu spędzę w oborze, tym więcej czasu będę miał go dla rodziny. I to nieważne jaki to byłby przychód z tego, czy byłby większy, czy mniejszy, dla mnie ten czas rodzinny jest tutaj jakby bardziej znaczący i bardziej treściwy. W związku z czym no jednak baloty pozwalają mi na to, że mimo że przy nich jest troszeczkę roboty, to logistycznie po prostu wygląda to zupełnie inaczej. Teraz nawiązując dalej do tego, że ta trawa jest no, w miarę sucha, więc co my robimy? Na bieżąco kosimy, te baloty sobie na tym polu leżą i jeść, jak to się mówi, nie wołają. W związku z czym możemy sobie śmiało ten areał kosić i tak naprawdę, żeby was nie skłamać, nam do skoszenia tych 250 hektarów, jeżeli chodzi o samą siano kiszonkę, potrzeba praktycznie 6 pełnych dni. 6 pełnych dni mamy wszystko skoszone, zbalotowane i to wszystko leży sobie na polu i czeka na zwózkę. Dlatego teraz te baloty ułatwiają nam to, bo nie musimy tego wszystkiego na hura, na już szybko zwozić, tylko po prostu Kiedy uporamy się już z koszeniem, przyjdzie może jakaś deszczowa pogoda, akurat wtedy będziemy sobie na spokojnie te balociki zwozić w stogi. I teraz właśnie kolejny temat. Nie wozimy tego wszystkiego od razu na gospodarstwo, bo to jest też jakieś tam przedsięwzięcie logistyczne i czasowe. I część stogów budujemy oczywiście na polu. Balot w stogu nic nam tutaj jakby nie przeszkadza, bo w każdej chwili możemy pod niego podjechać. Zazwyczaj jest tak, że po baloty przyjeżdżamy raz w tygodniu i wtedy to nam po prostu pozwala ten czas zaoszczędzić. Dlatego tutaj kolejnym argumentem przemawiającym za balotami jest to, że możemy w każdym czasie, w każdej chwili po nie po prostu pojechać i nie mamy obowiązku, że to musi być na już. No i słuchajcie, idąc dalej, jeżeli chodzi o baloty i to, dlaczego przemawia za mną jednak robienie w baloty, to jest przede wszystkim to, że tych pól jest kilka. Gdybyśmy chcieli robić na przykład jedną pryzmę, no to już byłoby taka mieszanina. Wiadomo, że każde pole jest inne, na jednym rośnie troszeczkę lepiej, na drugim troszeczkę gorzej. W związku z czym no tutaj już nie mamy tego pola do popisu, żeby po prostu jakoś rozdzielić tą masę. W balotach jakoś ten już problem zostaje rozwiązany, ze względu na to, że dzisiaj decyduję, że z pola A przywożę baloty i karmię krowy, a jutro na przykład, czy za tydzień, czy za miesiąc, czy za pół roku robię to z pola B, więc akurat to mi daje taką możliwość, że mogę sobie wybrać, jaką paszę będę karmił, a w tym roku naprawdę mamy działki, na których ta pasza jest troszeczkę lepsza, a na drugich jest totalna lipa i najprawdopodobniej te baloty zostaną skarmione, jeżeli chodzi o jałówki czy jakieś tam młodsze byczki. To już zostawimy, jak to się mówi, naszej wizji żywnościowej, o której będziemy gdzieś tam dalej potem mówić. Idąc dalej, sam balot przy naszej oborze jest o tyle dobrym rozwiązaniem, że wjeżdżam po prostu ładowarką, co mogliście też zauważyć na wcześniejszych vlogach. Rozrzucam tego balota i praktycznie żadnej innej ingerencji człowieka w tym nie ma. Paszowóz mieliśmy na testach, nawet dwa, jak dobrze wiecie. Wszystko najpierw trzeba było wymieszać w tym paszowozie. No i teraz pytanie, co z tym zrobić. Po pierwsze, za paszowozem nie przemawia do mnie to, że mieszał praktycznie godzinę czasu. Także ciągnik troszeczkę tego paliwa musiał zjeść. Czasowo też to nie było korzystne dla nas. No a potem rezultat był taki, że do obory tak tym paszowozem nie wjeżdżaliśmy, tylko trzeba było wysypać przed oborą i to wszystko wwozić ładowarką, co dla mnie było kompletną lipą, bo to było już na tyle pocięte, że nie szło po prostu w jakiś tam rozsądny sposób tego do tej obory wywieźć i się po prostu męczyliśmy. No męczyliśmy się z tym paszowozem gorzej, jakbyśmy dawali baloty. Choć nie mówię, że sam paszowóz jest złym rozwiązaniem, bo tutaj jakość paszy i wymieszanie wszystkiego razem ze sobą jest tutaj na pewno nie podlega wątpliwości dużo lepszym rozwiązaniem, ale jeżeli chodzi o samo zadawanie tej paszy, no to tutaj baloty jednak przy naszym systemie są o wiele lepszym Wiele lepszym rozwiązaniem, dlatego cały czas upieram się nad tymi balotami i mam nadzieję, że gdzieś tam do niektórych może to dotrze, może będą potrafić chociaż zrozumieć tą wizję, jaką my stosujemy, a nie na zasadzie takiej, że od razu hejt i jazda, bo oni są nienormalni, robią wszystko w baloty, a nie w pryzmy. Więc ja oczywiście nie neguję pryzmy, niech każdy robi, jeżeli komuś jest wygodniej, ma łąki blisko, ma przyczepę, ma do tego zaplecze, ma gdzie tą pryzmę robić, jak najbardziej pryzma jest idealnym rozwiązaniem. Nie będę się tutaj upierał. Dla mnie zarówno jedno i drugie rozwiązanie jest dobre. Pytanie tylko, co dla nas jest korzystniejsze czasowo i tak, aby człowiek się przy tym praktycznie jak najmniej narobił, tak? Więc tak ja to na tą chwilę widzę. No i teraz kolejny temat, który dla niektórych to już jest w ogóle nierozumiały. Dla niektórych jest to temat, który po prostu jest nieekonomiczny i niektórzy nie potrafią tego zrozumieć, a mianowicie dlaczego my kosimy te oto łąki, które właśnie za chwilę wam pokażę, jak to wygląda, żeby podgrzać może troszeczkę tą atmosferę. Co niektórzy po prostu nie potrafią tego zrozumieć, dlaczego kosimy, nawet w cudzysłowie mówiąc, tak zwany szuwar, choć ja tak wcale nie uważam. Na tej działce jeszcze jako tako nawet znajdziemy troszeczkę kończyny, więc tutaj jeżeli chodzi o warunki pogodowe, deszczowe, były troszeczkę lepsze. W związku z czym ta pasza gdzieś tam jest nawet też lepsza, jakby to gdzieś tam w cudzysłowie powiedzieć. No ale teraz wracając do pytania, dlaczego, słuchajcie, dla nas jest korzystniej kosić taki areał, niż na przykład poświęcić swoją jakąś tam działkę i oprzeć ją porządną trawą, tak aby z tej działki zebrać jakościowo dobrą paszę. Słuchajcie, jeżeli ja na przykład dzisiaj na nasze stado 200 krów no przeznaczyłbym działkę 50-hektarową, na której no wyżej co 2, co 3 lata będziemy robili przesiewkę i tam będziemy wsiewali porządną trawę z koniczyną, czy nawet lucernę, która da nam, no przykładowo z takiej działki 50-hektarowej powinniśmy mieć tak plus minus, obstawiam od 500 do 600 balotów, czy nawet 700. Gdzieś w tych, tak mi się wydaje, no możecie mnie oczywiście poprawić w komentarzach, ale myślę, że ta wydajność będzie na tyle taka obiektywna, że ani nie jest zaniżona, ani nie jest zawyżona. Te 600-700 balotów mimo wszystko i tak nam nie wystarczy na zaspokojenie naszych potrzeb, bo średniorocznie potrzebujemy około 1200 do 1500 sztuk siano kiszonki. Też wszystko w zależności jest od tego, jakiej jakości jest ta pasza, czy jest w miarę zielona, czy też nie, ale to już wyjaśniałem przed chwilą.
I ja sobie przeliczę, że to jest tylko pasza, która zostanie, znaczy inaczej. Do tej działki będą oczywiście przysługiwały nam dopłaty, akcyza i tak dalej, więc jakoś tam finansowo tutaj na pewno nie stracimy, jeżeli chodzi o sam areał. Ale z drugiej strony, jak ja miałbym te same 50 hektarów przeznaczyć pod pszenicę i rzepak, na której przykładowo zbiorę, no nawet Stasiu niech będą 3 tony rzepaku z hektara, z 50 hektarów to mamy 150 ton, przy nawet cenie 3000 zł to mamy 150, 150, 300 i 150, mamy 450 tysięcy zysku. Oczywiście pomijając koszty produkcji, no to nawet niech ten nasz zysk kształtuje się na poziomie tam 380 tysięcy. To powiem wam szczerze, że z tej produkcji mleka, którą my mamy, ja takiego zysku nie osiągnę. Takiego zysku na pewno nie będzie. Z racji tego, że nasze krowy są no mało wydajnościowe. Jedna krowa da więcej, druga krowa da mniej tego mleka, gdzieś tam średnia będzie oscylowała na poziomie 4 do 6 tysięcy litrów i nie więcej. Więcej z tego naszego mieszańcowego stada nie wyciągniemy. No teraz to niektórzy mogą zadać sobie pytanie, to czemu nie zainwestujecie w porządne stado? Każda inwestycja teraz w takie stado to też jest jakiś tam pieniądz. Pytanie, w jakiej perspektywie on miałby się zwrócić, w perspektywie czasowej miałby on się zwrócić i kiedy? I czy to jest w ogóle sens? I czy przy cenie 2 zł za litr, bo taką cenę teraz miałem na przykład za maj i nie wiadomo, czy ta cena też się utrzyma, jest sens modernizować te stado bydła mlecznego, czy po prostu jechać na tym, co jest, zbierać to, co jest i może w pewnym momencie zrezygnować z tego mleka, bo w tym kierunku raczej będziemy szli i jak już, jeżeli chodzi o bydło, zostaniemy tylko i wyłącznie przy bydle mięsnym. Z mleka się po prostu wycofamy, bo po prostu już nam nikomu z nas się przy tych krowach nie chce chodzić. No tutaj mogę wam powiedzieć z ręką na sercu, że już nas to po prostu męczy. Więc jeżeli człowiek ma poświęcać swoje życie tylko na to, że będzie chodzić przy tych ogonach i z tego życia praktycznie nic nie będzie miał, bo ani na wakacje specjalnie większe sobie nie możemy pozwolić czasowo. Fakt faktem jest nas tutaj tylu, jak to niektórzy piszą, ale uwierzcie mi, że w takiej rodzinnej nawet atmosferze, gdzie sobie wszyscy pomagamy, nie zawsze jest to komfortowo, jeżeli chodzi o takie wyjazdy. Co innego, gdyby człowiek miał po prostu pracownika na etacie, wyjeżdża na tydzień, ma to wszystko, za przeproszeniem, w dupie i może sobie oczywiście na coś takiego pozwolić, więc tak to nie jest, tak to nie działa. Przy bydle mięsnym może praktycznie sobie poradzić jedna osoba z karmieniem, nie potrzeba nas już tylu, nie potrzeba nikogo do udoju.
Cielaki praktycznie mogą poić się też same. W związku z czym nie ma tutaj jakiejś większej filozofii. I wydaje mi się, że to w tym kierunku u nas będzie szło, ale to jeszcze musimy dać sobie troszeczkę czasu, jakby to przespać się z tą myślą. W związku z czym dla nas interesem jest praktycznie czyszczenie tych działek czyszczenie tych działek właśnie z tych traw, bo one tak naprawdę poza kosztem paliwa i kosztem folii, choć koszt folii i tak pewnie byśmy gdzieś musieli przeznaczyć, jakbyśmy nawet to robili na swoich działkach, ale nawet patrząc pod kątem kosztów paliwa, to jest jedyny koszt. No i nasz czas pracy oczywiście przy tym. Ale ja ten czas pracy tutaj traktuję jako przyjemność, bo ja sobie w tym momencie praktycznie odpoczywam. W oborze już nie odpoczywam. Jak już mnie szlag po prostu trafia, jak tam przy tych krowach stać i je doić. Więc co wam uczciwie mogę powiedzieć? Takie są realia jakichś tam odczuć hodowców. Możecie się z tym też nie zgodzić, każdy może mieć swoje mniemanie, ale wydaje mi się, że gdzieś tam każdy z tyłu głowy ma to samo i bardzo podobnie to wygląda. Także Stasiu słucha, mówi, co ten wujek gada, to jak to nie będziemy mieli już krów mlecznych? Nie, no oczywiście będziemy, coś tam na pewno zostanie, ale czasowo zostanie to już w pewnym sensie wygaszane. Chyba że coś się wydarzy, nie wiem, przemodernizujemy tą oborę, ale w naszych warunkach klimatycznych i przyrodniczych na tej działce, którą teraz mamy, takiej możliwości niestety nie ma. Natura 2000 nas definitywnie ogranicza, więc nowej obory byśmy za cholerę nie postawili. A w tym istniejącym budynku nie ma po prostu warunków na to, aby te krowy dalej w takim stopniu doić, jak jest teraz. Więc ot takie moje wytłumaczenie. Być może ta końcówka filmu wielu z was jakoś zdziwi, że mam takie podejście. Ale ja mówię tak, jak jest. Nie narzekam, oczywiście nie narzekam, że coś jest źle, bo tak jak to niektórzy piszą pod niektórymi twórcami, pod niektórymi filmami, że tylko narzekacie, to po co tym rolnikiem być? Ja tak nie twierdzę. Ja uważam, że takiej tragedii nie ma. Fakt faktem, jakieś tam anomalia w postaci suszy, czy niekorzystnej pogody, czy niekorzystnych cen mamy. O tym trzeba mówić. I o tym trzeba też mówić głośno, to będę zawsze powtarzał. Niemniej jednak nie można tego traktować jako tak zwanej tarczy ochronnej, czyli mówmy źle, to będą wszyscy dla nas łaskawi i wszyscy będą nas mieli za męczenników. Ja uważam, że tak nie jest, bo mimo wszystko staramy się inwestować, kupować nowy sprzęt, kupować ziemię, bierzemy kredyty, te kredyty oczywiście też spłacamy. To, że czasami wyjedziemy na te tak zwane, jak to się mówi, rewie mody traktorowe, jak to niektórzy nazywają, to nie oznacza, Że nas po prostu nie jest stać na spłatę tych kredytów. Bo gdyby tak nie było, to komornik, uwierzcie mi szczerze, już by się nami zajął, a jak nie komornik, to może i sam bank by już podjął pierwsze kroki. Więc to w ten sposób nie działa. Zresztą dla tych wszystkich, którzy tak twierdzą, my nie protestujemy o to, że mamy kredyty do spłaty, tylko protestujemy wobec patologicznej sytuacji cenowej, która się ukształtowała u nas w naszym kraju, nie tylko pod kątem rolnictwa. I tylko to nas tak naprawdę boli i o tym trzeba niestety głośno mówić, bo ja uważam, że jeżeli występują jakieś występki patologiczne, czy to nawet będą jakieś tam patologie polityczne, patologie życiowe, czy już nie chcę mówić, bo zaraz to niektórzy powiedzą, że jestem jakimś ksenofobem albo kimś jeszcze, albo nie jestem, jak to się dzisiaj mówi, tolerancyjny, bo takich rzeczy oczywiście tolerować nie będę, ale o tej patologii niestety trzeba mówić, bo mnie to osobiście na sercu leży i za przeproszeniem już nie chcę tutaj przy Stasiu brzydkich słów używać, ale denerwuje. Jeżeli coś jest złego, to o tym trzeba mówić. Niech wszyscy o tym mówią. Jeżeli zaczniemy o tym wszyscy mówić, to nie, ja nie mówię o tym, że coś ma się nagle zmienić, ale do naszej świadomości też po prostu dotrze. Zaczniemy w końcu normalnie myśleć, zastanawiać się, a co jeśli będzie inaczej, bo coś się dzieje inaczej, więc to tak mówię ogólnikowo, bo tutaj moglibyśmy się zagłębić w każdy temat jakby w najdrobniejszym szczególe, ale nie o to mi tutaj chodzi. Do kogo ma to trafić, to trafi i każdy to zrozumie na swój sposób. Niemniej jednak takie mam podejście i mam nadzieję, że większość z Was przynajmniej się ze mną tutaj w tym zakresie i temacie zgodzi. Także widzicie, jedziemy dalej z tematem zielono-żniwnym. Mam nadzieję, że wielu z Was w jakimś tam stopniu uświadomiłem. Teraz jakoś będziecie może inaczej na to dalej patrzeć. Choć ja co roku to wszystko powtarzam na kanale, nagrywam te filmy, próbuję to wytłumaczyć. Wielu tego po prostu nie rozumie, albo po prostu komentuje tylko i wyłącznie po to, aby podnieść swoje ego i jakoś tym hejtem obronić swoje mniemanie. Więc no ja tak do tego podchodzę. A może są tacy, którzy po tym dzisiejszym nagraniu powiedzą, no Zenek, wiesz co, no teraz się rozumiem i wiem, o co ci chodzi. Więc mam nadzieję, że takich ludzi będzie coraz więcej. Także przybywajcie na kanał, oglądajcie. I co, Stasiu, widzimy się w kolejnym odcinku? A może ty jakiś odcinek sam nagrasz? Co? No jak Stasiu będzie duży i się przekona, to na pewno będzie nagrywał. Także siemano i na razie.